Partnerami tego odcinka są Akademia Progress, kursy online w obszarze zarządzania jakością oraz optymalizacji procesów. Promotion V. Tworzymy i prowadzimy Twój firmowy kanał na YouTube. Subskrybuj nasz kanał i wciśnij dzwoneczek, aby być na bieżąco z jego treściami. Linki do partnerów odcinka, naszych szkoleń oraz usług dostępne w opisie wideo. Cześć, witam Cię w naszym kolejnym odcinku. Dzisiaj zarządzanie przez cele, a mianowicie w jaki sposób wykorzystać cele wynikające z systemu zarządzania jakością do zarządzania procesami, ale też całą organizacją. Porozmawiamy sobie dzisiaj o podejściu, o zarządzaniu przez cele, jak to wykorzystać, aby pozwalało nam to rozwijać cały system, ale też spełniało wymagania normy ISO 9001. Również w jaki sposób cele na poziomie strategicznym przekładać na poziom procesowy oraz poziom operacyjny. Zanim przejdziemy do samego tematu, to jeżeli jeszcze nie subskrybujesz naszego kanału, a interesują Cię treści związane z systemami zarządzania jakością, ciągłym doskonaleniem, rozwojem organizacji i procesów, to warto zasubskrybować nasz kanał właśnie teraz. Pod tym wideo w opisie znajdują się również linki do naszych kursów, ale też darmowych webinarów, w których możesz rozszerzyć również swoją wiedzę. Przejdźmy zatem do tematu naszego dzisiejszego odcinka, czyli o zarządzaniu przez cele. Myślę, że jest to zakres, o którym już wiele osób słyszało, natomiast pytanie, czy na pewno wykorzystujesz ten model w swoim systemie zarządzania jakością, czy powinieneś go wykorzystywać oraz jak należy go wykorzystać, aby dawał on zakładaną wartość. Jak wszyscy wiemy, wdrożony system zarządzania jakością, jak również każdy inny, wymaga ciągłego doskonalenia. Abyśmy się mogli ciągle doskonalić, oczywiście możemy tutaj zastosować dwa podejścia. Podejście reaktywne, czyli jeżeli coś się dzieje, jeżeli identyfikujemy błędy, niezgodności, to reagujemy. Natomiast na pewno lepszym sposobem jest rozwój i doskonalenie proaktywne, czyli ustanawiamy sobie cele do realizacji, a na podstawie ich planujemy odpowiednie działania. Natomiast na jakim poziomie te cele powinny być właściwie ustanowione? Sama norma nie wskazuje nam na to wprost, natomiast dobrym sposobem jest ustalanie tych celów na różnych poziomach, o czym za chwilę powiem troszkę więcej. Bardzo ważne jest, aby cele, co już nam wskazuje norma wprost, były mierzalne. Dlaczego? Ponieważ jeżeli cel jest mierzalny, to my jesteśmy w stanie stwierdzić, czy my go właściwie realizujemy, ewentualnie jakie mamy odstępstwa.
Bardzo częstym błędem, który identyfikuję w konsultacji i audytowaniu systemów, jest to, że cele nie do końca są mierzalne lub w ogóle ich nie można zmierzyć, lub na pewnych poziomach ustanawiane są jako niemierzalne, natomiast już na niższych poziomach jako mierzalne. Natomiast nie powinno to też tak wyglądać. Każdy cel powinien być faktem, powinien być zmierzony. Powinniśmy mieć założone kryteria, dzięki którym będziemy wiedzieć, czy cel na danym poziomie organizacyjnym został spełniony, czy nie. Dlatego warto przeanalizować swoje cele na każdym poziomie organizacyjnym, czy my na pewno potrafimy je zmierzyć oraz czy dane, według których opieramy te pomiary, faktycznie pokazują nam kryteria realizacji celu. Więc właściwie w jaki sposób ustanowić odpowiednie poziomy dla celów? Oczywiście, tak jak wspomniałem, sama norma ISO 9001 nie narzuca nam wprost, na jakim poziomie te cele powinny być ustanowione. Natomiast bardzo dobrym modelem jest model, o którym już nieraz wspominałem, czyli model indukcji. Mówi nam o tym, aby ustanowić cele od góry do tych bardziej szczegółowych, powiązując je ze sobą. To znaczy najlepiej zacząć od obszaru strategicznego, czyli obszaru zarządzania firmą. Obszar, który będzie odnosił się do misji oraz do strategii organizacji. I tam ustanowić cele strategiczne. W jakich obszarach, to powiem w dalszej części tego wideo. Poniżej celami strategicznymi powinny znajdować się cele procesowe. Czyli jeżeli mamy już zidentyfikowane procesy, to powiązując cele strategiczne, ustanawiamy cele dla poszczególnych procesów. Możemy zejść jeszcze niżej, co Ci oczywiście polecam, to ustanowienie celów operacyjnych, czyli celów już w poszczególnych operacjach w procesie lub podprocesach. Wiele organizacji nie decyduje się na taki trzypoziomowy poziom ustanawiania celów. Wynika to z tego, że cele ustanawiane są tak naprawdę w większości tylko po to, aby spełnić wymagania normy i systemu. Natomiast jeżeli chcę zarządzać modelem poprzez cele, to cele muszą być ustanawiane na różnych poziomach organizacji, nie patrząc na to, czy jest to wymóg normy, czy nie. To powinna być nasza świadoma decyzja, jeżeli chcemy ten model wykorzystać. Jeżeli popatrzymy na zarządzanie przez cele jako przez obszar osobowy, to model ten pozwala tak naprawdę każdego na każdym poziomie, wszystkich naszych pracowników zaangażować w nasz system celów, ponieważ jeżeli cele ustanowione są na każdym poziomie, to nie tylko zarząd odpowiada za cele strategiczne, właściciele procesów odpowiadają za cele procesowe i normalnie, jeżeli nie pójdziemy niżej w cele operacyjne, to tak naprawdę pracownicy mogą stwierdzić, przecież to Mój kierownik, mój dyrektor, osoba przełożona odpowiada za cel, a nie ja. Natomiast jeżeli ustanowimy cele na poziomie operacyjnym, to również angażujemy każdego pracownika, każdy obszar, każdą komórkę organizacyjną w wspólną walkę o jak najwyższy poziom realizacji wskaźnika celów. Również model trzypoziomowy zarządzania celami wymusza zarówno taktyczną, jak i operacyjną zasadę realizacji celów od góry do dołu. Czyli wszystkie cele jak piramida są ze sobą powiązane i tak naprawdę niespełnienie celów operacyjnych rzutuje na niespełnienie celów procesowych, a te rzutują na niespełnienie celów strategicznych. Dlatego też na każdym poziomie te cele powinny być monitorowane, ale też z góry do dołu ustanawiane odpowiednie zasoby, natomiast z dołu do góry ustanawiane odpowiednie zakresy ich realizacji. Oczywiście jak rozpocząć ten model realizacji zarządzania celami? Powinniśmy zacząć oczywiście od ustanawiania celów na samej górze i powiązywać ich z celami w dół. Czyli jeżeli ustalimy sobie cel numer 1 strategiczny, to później kilka celów lub kilkanaście celów procesowych powiązujemy z nim. Te oczywiście, które na niego wpływają. Następnie cele operacyjne powiązujemy piramidą również z celami procesowymi. Znów to muszą być takie cele, które wpływają na spełnienie celu procesowego. Uwaga! Pamiętaj o tym, że nie każdy cel operacyjny będzie dotyczył danego procesu. Nie każdy cel w procesach będzie dotyczył celu strategicznego. Ważne jest to, żeby nie robić tego na siłę, żeby ustanawiając cel strategiczny na siłę nie wymyślać i nie wiązać do tego celów procesowych na każdym poziomie, bo może się okazać, że z 10 tylko 4 procesy są powiązane z danym celem strategicznym. Z 20 operacji tylko 10 jest powiązanych z realizacją celu procesowego. Dlatego również trzeba do tego podejść, mówiąc wprost, zdroworozsądkowo, żeby z tym systemem nie przesadzić i nie stworzyć z niego tak zwanego udokumentowanego papierowego potwora, którym ciężko będzie nam zarządzać i sterować. Jak najłatwiej powiązywać cele pomiędzy sobą? Ustanawiając cel strategiczny, musimy sobie zadawać pytanie, jaki proces wpływa na spełnienie mojego celu strategicznego?
Jaki cel w tym procesie wpływa na spełnienie celu strategicznego? I analogicznie na poziomie niżej. Jaki cel operacyjny wpływa na spełnienie mojego celu procesowego? Jeżeli rozpiszemy sobie to, rozrysujemy jako pewne drzewko wizualne, to będzie Ci o wiele łatwiej. Ja zawsze do tego typu modelu podchodzę w formie graficznej, wizualnej. Rozpisuję drzewko celów, które świetnie mogę potem przypasować choćby w matrycy celów. Jest to bardzo fajne podejście, ponieważ wizualizacja takiego drzewka pokazuje nam, w jak dużo na różnych poziomach mamy zadań do realizacji, jeżeli chcemy spełnić wszystkie założone cele. Więc jak powinny być określone obszary celów na poziomie strategicznym? Oczywiście to, co teraz Ci wskażę, nie jest to jedyny właściwy model, natomiast ja się zawsze na tym opieram. Pierwszy obszar to finanse, czyli ustalam sobie cel strategiczny dla finansów przedsiębiorstwa. Jest to cel, który może się wiązać z przychodami, z marżą, zyskami, kosztami, czyli typowy cel finansowy. Drugi cel powinien być powiązany z pierwszą zasadą jakości, czyli z orientacją na klienta. Czyli kolejnym obszarem strategicznym powinien być cel strategiczny odnoszący się do klientów. Pamiętaj, że musi on być założony na poziomie policzalnym, natomiast już nie finansowym, ponieważ mieliśmy odrębny obszar finansowy. Może to być liczba pozyskanych klientów, liczba utrzymanych klientów, liczba przykładowo klientów, którzy od nas odchodzą oraz cykl tak zwanego odchodzenia klientów. Tutaj musisz przemyśleć, jaki cel strategiczny na tym poziomie będzie najlepszy dla Twojej organizacji. Trzeci obszar to procesy wewnętrzne, czyli cel strategiczny, można powiedzieć taki typowo systemowy w zakresie utrzymania procesów wewnętrznych w taki sposób, aby one nie tylko funkcjonowały, ale też miały zapewnione ciągłe doskonalenie i się rozwijały. I czwarty obszar strategiczny to obszar rozwoju organizacji, czyli plany dotyczące rozwoju, innowacji, nowych produktów, zmian organizacyjnych czy ewentualnie projektów rozwojowych. Tak jak powiedziałem, są to nie jedyne obszary strategiczne, na których można określać cele strategiczne, natomiast pewna podstawa, na której warto się oprzeć. Dlatego jako minimum zacznij od tych czterech obszarów, aby stworzyć kilkupoziomowy proces zarządzania celami. Mam nadzieję, że informacje, jakie Ci przedstawiłem w tym wideo, będą dla Ciebie przydatne i przemyślisz swój proces zarządzania celami.
To na pewno pomoże Ci w świetnym rozwoju Twojego systemu zarządzania jakością, ale też w rozwoju całej organizacji. Jeszcze raz zachęcam Cię do subskrybowania naszego kanału oraz polecenia go innym osobom, które interesują się tą tematyką. Dzięki za dzisiaj i do zobaczenia w naszym kolejnym wideo.